Cześć. To moje zakupy we francuskim sklepie z ptaszkiem. I wszystkie te kwiaty zasadzimy tam w tym ogródku permakulturowym. Serdecznie zapraszam. Dobra, zaczynamy. Tu sobie mniej więcej takie podzieliłem na te, które są niskie, na te, które są takie średnie i na takie wyższe. Myślę, że połowę tej przestrzeni tu przeznaczę na to. Jeszcze mam taki rozchodniak, go wykopałem. I co? Kopiemy. Ciach. O kurczę. Pokażę wam, jaka tu jest struktura tej gleby. Tu widać jeszcze, widać jeszcze chyba resztki gnoju, albo to jest ta słoma. Teraz to się to wszystko tak zlewa. Tu troszeczkę wykopiemy. Dobra, jeszcze trochę jakieś paski jeszcze. Chodź tu. Ciężko z tą kamerą. Odłożę. O, dobra, mam nadzieję, że będzie coś widać. Dobra. Trawy się pozbędę. Chodź tu. Na razie tu. O, super. Niech siedzi. Przykryjemy go. Jeszcze jakieś kartony, takie resztki. Myślę, że to będzie miał dobrze. Dobra. Chodź tu. Pierwsze koty za płoty. Teraz tak. Konwalia. Zobaczymy, co to jest. No nie wiem, czy coś z tego będzie. Wygląda to tak. Wygląda to tak, jakby było takie uschnięte na wiór. Całkowicie wysypię to. Czy to wszystko? No to wszystko. Tu nic więcej nie ma. Jeszcze jakaś gumka taka jest. O. I tu są jeszcze jakieś... Ale to mokre, to nie to. Czyli niby to to, że tak to wygląda. Co tu jest napisane, że tu są dwie sztuki.
Powiem szczerze, że słabo to widzę. Zasadzę to. Ale jeszcze jedne mam. Takie. Takie same. Zobaczymy, co jest w tym. Tu wysypię. Czy to w ogóle coś jest? Nie wiem, czy to jest to. Kurczę. Ale jaja. Sam jestem ciekawy. Znalazłem. Znalazłem tylko takie coś. Wątpię, żeby to były jakieś kwiatki w ogóle. Tak, tak to wygląda. Proszę bardzo. To są roślinki z Auchan. Tak wyglądają. Wsadzę. Chodź tu. Raczej bez szans na sukces. No ale dobra. <laughs> Po prostu. No to posadzę. Zobaczymy, co to jest. No coś tu jest. Napisane jest dwie sztuki. Tak to wygląda. Tak. Też sobie robię dokument, żebym wiedział, co w ogóle tu jest posadzone. A sama roślina, sama roślina wygląda tak. Dwie takie pietruszki. Nie wiadomo, gdzie dół, gdzie góra. Chyba tak. Tutaj zaczyna coś, zaczyna coś tutaj kiełkować. No dobra, tutaj są chyba większe szanse, żeby to urosło. To sadzimy. Chodź tu. Chodź tu tak. Jeszcze zobaczę, czy tutaj jest co dziesięć centymetrów. Mamy coś takiego. sześćdziesiąt centymetrów wysokie. Wygląda tak. Boże, co to jest? Ile sztuk tego jest? Że dziesięć niby.
Chyba wszystko. Pokażę Wam. Wygląda to tak. Takie bobki. No dobra, sadzę. sto dziesięć centymetrów. Może tutaj zasadzę. Takie. Też sto dziesięć centymetrów. E, no już rośnie wyższe, sto centymetrów. Dwie sztuki niby. Zobaczymy, co to jest. Chodź tu. O kurcze. Chyba żyje, nie wiem. O, chyba żyje, ale jakie to życie. Dobra, sadzimy. Dobra, mamy takie. Trzy sztuki. I tutaj jest nawet instrukcja uprawy. Niesamowite. sto dwadzieścia centymetrów wysokie. Otwieramy. Ziemia. Coś jest. O. Chyba żyje, bo... Tylko jak to rośnie? Tak. I to wszystko, co tu jest. Tu jest napisane, że trzy sztuki. To chyba chodzi raz, dwa, trzy. Chyba tak. Dobra, sadzimy. I zostało ostatnie opakowanie. Niby tu jest dwadzieścia pięć sztuk kwiatów cebulek. To jest. Jedziemy. Zobaczymy. Jeszcze co tutaj? Mieczyk, lilia. No dobra. Niech będzie. To to jest chyba... To mi wygląda na dalię. Ale tu nie jest napisane, że to jest dalia.
Co, gdzie, do czego? Nie wiem. Jeszcze coś takiego jest. O, zzieleniało. To jest lilia. Nie wiem, czy taka zielona powinna być. O, wygląda, jakby miała się rozpaść. No zasadzę to, ale też nie jestem przekonany. Dobra, do boju. Rzodkiewka. Niby, że osiemnastodniowa. Że ma być za osiemnaście dni? No nie wiem, tyle jest jej. Widać? Nie wiem. Czy widać? Nie widać? Tak ją posieję. O tak, po prostu. O tak. Dobra. Zobaczymy to za osiemnaście dni. Koper. Sałata głowiasta. Widać? Widać. Justyna. Y, nowość. Dużo tej sałaty nie dali. Dobra. Nie wiem, widać? Widać, chyba widać. Szpinak.